Jeden za pomoc psychiczną.
Jak jedziesz, piracie drogo.
No, czyli cztery plusy.
Za pirat? Co to za pirat?
Dobra, masz lotę za to, że wjechałeś w nas, za
Co, co, co?
O ty, co ty chcesz się bić?
No, przecież ja w nikogo nie wjechałem.
Ej, nie prujcie się do
Chcesz się bić?
W mordę.
niego, bo to jest prezes!
Dobra.
Ja pier...
Chodź się bić,
ale masz przejebane
Co jest no?
prezesie, chodź się
teraz.
A,
Nie
bij.
dobra, masz.
prujcie się, zarząd cały.
Kurwa, Albercik, zostaw, zostaw, zostaw.
Albert!
Dobra, jeden.
No co wam chodzi, przecież ja w nikogo nie wjechałem, kurwa, ludzie.
Jeszcze? Coś jeszcze?
Ej, nie...
Ty zaraz, kogoś tu pojebał, przecież ja w nikogo kurwa nie wjechałem.
Zaraz wyjmę broń, zaraz wyjmę broń, zaraz wyjmę broń, a masz.
Albert!
Albercik, zostaw, zostaw.
O!
Dobra, Albert lota, lota Albert.
<laughs> Albert Lota.
Ja pierdolę. Nie no, zostawcie go, on se żartuje.
Albert Lota.
No nie, lota.
Albert
Takim dowcipnisie,
Ja mówię już do Alberta, żeby
Ty, co oni...
masz.
Dobra, co wy kurwa chcecie od nas, no?
właśnie nie bić, bo raz, raz Albert wyjmujesz na mące broń, raz bijesz każdego.
Przecież my nic nie zrobiliśmy.
No to widzisz, lota.
Albert, wychodź.
Zara, ja nie rozumiem.
O co chodzi? Nie wyjdę z auta.
Wychodź.
Przecież ja w nikogo nie wjechałem.
Nie wyjdę z auta. Nie wyjdę z
Wychodź z auta.
Lot.
auta. Nie chcę do mnie, człowieku.
Albercik, wejdź, oni ci nic nie zrobią.
O, dobra, dobra, dobra. Wychodzę. Ja, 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 ja się bardzo boję.
Albercik, spokojnie, spokojnie, wdech, wydech, będzie dobrze.
Ja, ja się bardzo boję, tato. Ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj, Albercik, spierdalaj, gdzie, gdzie popadnie.
Pomoc.
Nie, no żeście go potraktowali niemiło. Że on to tylko żartował, no żeście go podjudzili, czego nas zatrzymujecie? Co my niby zrobiliśmy? Ja oprowadzam ludzi, a wy mnie zatrzymujecie.
Zawracam.
Czy my sobie normalnie jedziemy teraz, chcę oprowadzić ich, pokazać
Zawróciłem.
Albert, ale ty serio jest bez wystarczy, bo
lokal, no. Gdzie się bułki sprzedaje, a wy nas zatrzymujecie,
Dobra, jedziemy.
raz strzelasz, raz
o co wam chodzi?
Dobra, Albert, Albert już nie pracuje.
bijesz.
No jeszcze pracuję, Albert, idziemy.
Ty, ale to są ci, co wczoraj przyjechali wtedy, Nicole, ten
A czemu ja nie
Nie wiem.
wieczorem, to są oni?
Nie, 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 to nie oni, to nie.
pracuję? Czemu ja nie pracuję?
Jezu, no przecież my normalnie chcemy robić, czego tak się każdy dopierdala do nas, no? Ja chcę ludziom pokazać lokal, a wy mnie zatrzymujecie.
Ale... Kłosek, Kłosek, Kłosek.
No e no pana, nie wiem, teraz jakiś problem, że niby ja w kogoś wjechałem, jak ja w nikogo nie wjechałem.
Może trochę
Czemu ja już nie mam
Dajcie robić.
szacunkiem do zarządu.
kapiecki?
No a co, a do pracownika to nie ma już szacunku, co?
Maswerkę.
Ja będę ludzi szanował, ale niech oni też mnie szanują.
Jak, jak nie masz szacunku? Jak nie masz szacunku?
Ty, ale na razie to tylko ty krzyczysz.
Ja po prostu mam głos donośny.
Właśnie.
No to,
To zmieniło.
Musicie mi wybaczyć.
kurwa, no to nie krzycz, stary, bo nie, bo nie robisz na nikim wrażenia, wiesz, o co chodzi.
Inaczej nie, nie umiem mówić. Ja pierdolę, facet, daj mi robić robotę, kurwa. Chcę teraz pokazać nowym pracownikom, gdzie się bułki sprzedaje. Możemy jechać, czy będzie dalej gadanina?
Weźcie, nie bądźcie jakimiś drobiówami, wy, oni, oni są chyba kibicami Cyklona Rybno.
Ale Albert!
Cyklon Rybno niezłe bydło.
A ja trochę mam pytanie, ja mogę czasami
Hi.
Co to za dymy?
komuś kulkę dać, jak naprawdę jest
Zamknie się?
Nie wiem, kurwa, o co tu chodzi.
taki
Ty, dobra,
denerwujący?
Mocna za.
tak szczerze, ja nie wiem, o co się ten zarząd do nas przypierdolił.
Że bije każdego i strzela, to ja mogę, czy nie? Bo już miałem nie
Dosłownie, o co kurwa ten zarząd się do nas przypierdala?
Ale ja mam
No
My nic nie
siadać
taser, wizytówka, lota,
zrobiliśmy, kurwa.
Nie wahaj się nawet.
do widzenia.
Idioci jebane społeczniaki, jak ja kurwa takich ludzi nienawidzę,
A macie wkład do tasera?
Johnny.
co szukają problemu byle gdzie.
O.
W szafce są przecież, możesz wziąć.
One są bez licencji.
Ta, ta, wiem, właśnie szukam takich innych.
Jebane kurwa C-wordy. Mogę oprowadzać dalej, czy, czy dalej
Ale ty jesteś,
I nie trzy
problemy?
proszę pani.
japy.
Ja nie umiem inaczej mówić, no ludzie.
Ale ty jesteś.
No to po chińsku.
Z basy bajerkę.
Ale ty jesteś, proszę pani.
Dobra, jedziemy, oprowadzaj pracowników, żegnajcie.
Ale ty